Gdy w latach 80. weszliśmy do kin i obejrzeliśmy ten film, czyli elektronicznego mordercę, który próbuje zlikwidować Sarę Connor, niszcząc wszystko na swojej drodze, byliśmy zachwyceni i szukaliśmy gier w tematyce
The Terminator.
I właśnie niedawno wyszła gra, o której dzisiaj chcę wspomnieć, a już we wrześniu, 5 września będziemy mieć możliwość pogrania w grę Terminator 2 No Fate. Gra naprawdę świetnie odwzorowana, jeżeli chodzi o historię z Terminatora 2. Jednak wracamy, słuchajcie, do gry z tytułu tego materiału, czyli Terminator Road to 1984. Tytuł wydany w grudniu 2024 przez niejakiego Hicksa. Twórca tej gry również posiada swój kanał na YouTubie, w którym obgrywa i pokazuje i tłumaczy dużo gier z ZX Spectrum. Więc zajmijmy się tytułem stworzonym przez Hicksa. W tej grze historia jest dość krótka, jak sami widzicie. To są czasy przed pierwszą częścią Terminatora, krótko przed teleportacją do 1984. W tej grze skaczemy, czołgamy się i rozwiązujemy łamigłówki, próbując przedrzeć się przez rozgałęzione korytarze tego ośrodka z 1929 roku, w którym znajduje się wehikuł czasu, którego Skynet użył do przetransportowania modelu T-800 do roku 84. I tu wcielamy się w Kyle'a Reese'a jako jedynego ocalałego z grupy zadaniowej, który znajduje się w Skynecie. Jego zadaniem, słuchajcie, jest dotarcie do 9 układów scalonych, ukradzenie ich ze Skynetu, aby zbudować drugi teleport, który przeniesie go do roku znanego z pierwszej części Terminatora. Nasz bohater jest uzbrojony w karabin, ale niestety nie posiada do niej amunicji, jak również stracił już wszystkie granaty. Więc pierwszą rzeczą, którą musimy zrobić, to znaleźć amunicję, jak również znaleźć granaty, które pomogą nam zniszczyć niektórych z Terminatorów będących w tej grze. No jak doskonale wiem, moi widzowie są ekspertami, jeżeli chodzi o gry platformowe, więc nie muszę wam tłumaczyć, że jest to klasyczna platformówka z widokiem z boku i pojedynczym ekranem. Jednakże, jak sami zauważyliście, gdy skaczemy z ekranu na przykład z lewej strony na prawą stronę, nasza postać nie zatrzymuje się przy zmianie ekranu, ta dalej postać przelatuje. To jako informacja dla tych, którzy będą się bać przeskoczyć na kolejny ekran.
Druga sprawa to sterowanie. Możemy oczywiście sterować naszą postacią joystickiem, jak również jeżeli ktoś nie ma joysticka, chociaż nie wierzę, żeby ktoś z Was nie miał, możemy oczywiście sterować tą grą z klawiatury. I jak pewnie sami zauważyliście, przeciwnicy nasi respawnują się, gdy wracamy z ekranu jednego na drugi. Osoba, postać, którą zniszczyliśmy, Terminator, którego zniszczyliśmy na tym ekranie, respawnuje się z automatu, gdy na ten ekran znowu powrócimy. Tak więc uważajcie na strzelanie, uważajcie na swoje strzały, na granaty, ponieważ niektórych Terminatorów możemy zniszczyć jednym strzałem, na niektórych możemy użyć tylko granatów, a na przykład na te Terminatory T-100, te gąsienicowe, naprawdę musimy wystrzelić z 8 do 10 pocisków, aby ich zniszczyć. Natomiast drony, jak również inne maszyny latające, na szczęście możemy zniszczyć jednym strzałem. Jak sami widzicie, zginąłem i pamiętajcie, w tej grze, mimo tego, że macie 5 żyć, naprawdę trzeba zaplanować całą rozgrywkę. W innym przypadku te 5 żyć chyba raczej nam nie wystarczy. Ja zaczynam od miejsca, w którym zginąłem, spróbujemy przejść dalej i zobaczymy, czy moja misja zakończy się sukcesem. Pamiętajcie również, że wszystko, co się rusza, może was zabić. Przeciwnik może na was nie wystrzelić, ale gdy was dotknie, jesteście eksterminowani. Nie wiem, czy mogę się zgodzić z twórcą tej gry, który wspomniał, że poziom w tej grze jest umiarkowany. Moim zdaniem jest bardzo, bardzo ciężko. No ale kwestia podejścia, jak to gra, możliwe, że Borsuk, wyśmienity gracz w gry arcade, jak również inne wszystkie platformówki, ogarnąłby tę grę z 5 życiami. Mi się to niestety nie udaje. Tak więc gdy będziecie w tą grę grać, pamiętajcie, aby dobrze zaplanować, gdzie chcecie pójść. Jak również pamiętajcie o tym, że trzeba wyczuć odpowiednie miejsce, w którym momencie trzeba skoczyć, aby jakiś Terminator znowu na was nie ruszył. Jeżeli chodzi o samą grafikę, trzeba przyznać, że gra wygląda naprawdę solidnie. Świetne kolory, gra prawie na całym ekranie naszego monitora. Na dole mamy informację o postaci, czyli ile żyć w tej chwili mamy, ile pocisków posiada nasz pistolet, nasz karabin w sumie, jak również ile mamy granatów. A z prawej strony oczywiście mamy informację, ile układów scalonych musimy jeszcze znaleźć. No i te informacje w sumie wystarczą nam, aby rozpocząć walkę ze Skynetem i uratować Sarę Connor, również całą ludzkość w przyszłości.
Natomiast jeżeli chodzi o wymagania sprzętowe, ta gra wymaga bardzo mocnego sprzętu. Wystarczy Wam ZX Spectrum 128, jak sami słyszycie, muzyka również w tej wersji ZX Spectruma jest obsługiwana. Dla osób, którzy korzystają z emulatorka, jest to w sumie informacja bez znaczenia, ale dla osób, które chciały pograć na przykład w tą grę na ZX48, no tutaj jednak będzie problem, musicie mieć minimum ZX Spectrum 128. I przyznam Wam się bardzo szczerze, że gra naprawdę mnie wciągnęła. Może jest to ta muzyka oryginalna z Terminatora, może to jest cała historia, która jest opowiedziana, jak to było przed teleportacją Kyle'a Reese'a, jak również Terminatora T-800, ale ta gra ma coś w sobie, że chcę przejść w tą grę dalej. Fakt faktem jest, ginę, ale nie zatrzymuje mnie to i chcę dowiedzieć się, czy uda mi się zebrać wszystkie 8 układów scalonych i teleportować się, aby uratować naszą bohaterkę, czyli Sarah Connor. Mam nadzieję, że wy tak samo macie chęć pobrać tą grę. Ja za chwilkę wam pokażę, gdzie możecie ją pobrać. A podsumowując całą grę, uważam, że ten tytuł powinien znaleźć się w kolekcji każdego ZX Spectrum maniaka. Czy też również retromaniaka, jeżeli chcecie obgrywać wszystkie gry z lat 80., 90., a nawet tytułów tak jak ten z 2024 roku, ale naprawdę z świetną rozgrywką, muzyką i również fabułą, no bo w sumie każdy z nas zna Terminatora i Terminatora 2. No i tak na koniec mam nadzieję, że ten krótki materiał zachęcił Was do pobrania tej gry. Oczywiście, tak jak wspomniałem, za chwilkę Wam pokażę, gdzie tą grę pobrać. Ja chciałbym jeszcze raz serdecznie Wam podziękować za subskrypcję, za komentarze, za łapki w górę, za to, że nie jestem sam, a nasza rodzina retromaniaków się rozrasta. Dziękuję Wam za to serdecznie, dziękuję, że jesteście. A jeżeli jesteście tu pierwszy raz, zachęcam Was do subskrypcji mojego kanału i zostawienia dzwoneczka, aby otrzymać powiadomienia o wszystkich nowych materiałach. Jeżeli chodzi o samą grę, przechodzimy oczywiście na tą stronkę, link w opisie na dole i tutaj pod napisem Download Now możecie kliknąć i pobrać tą całą grę. Ja tutaj przesunę może, bo zobaczmy jeszcze, jakie levele nas czekają. Te obrazki znacie już z tej rozgrywki, którą właśnie przeszedłem. Dalej, jak sami widzicie, mamy różne, różniaste laboratoria, jakieś piły mechaniczne, kolejnych terminatorów, które musimy zniszczyć, aby zebrać wszystkie 9 mikrochipów.
I na pewno nie jeden z Was również zrobił wielkie oczy, gdy zobaczył ten ładny obraz Terminatora na ZX Spectrum. Przesuwając stronkę w dół, mamy oczywiście tam informację, na jakich wrogów możemy spotkać, jakich wrogów możemy spotkać w tej grze. Tu mamy jakieś różne, różniaste wersje Terminatora, od gąsienicowego po naszego najmocniejszego Terminatora T-800. Każdy z nich w inny sposób może zostać zniszczony. Poczytajcie sobie, przetłumaczcie sobie tą stronkę na język polski i będziecie wiedzieć, z kim macie do czynienia i w jaki sposób można go wyeliminować z tej gry. I dla wszystkich początkujących, aby pobrać tą grę, klikamy na Download Now. Otwiera nam się druga stronka, oczywiście tam jest prośba o danie jakiegoś datku $2 lub też więcej dla twórcy tej gry. Jeżeli oczywiście tego nie chcecie zrobić lub też chcecie grę wypróbować, kliknijcie nad $2 No thanks, chcę tylko sobie pobrać tą grę. Klikamy tam i mamy 3 wersje gry po hiszpańsku, portugalsku i chyba po angielsku. Druga jest oczywiście po angielsku. Pobieracie tą wersję i to wszystko możecie spróbować swoich sił. Moi drodzy, to wszystko. Trzymajcie się, cześć, miłej zabawy i do następnego razu.